Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z poradników do Scratcha. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić wideodetektor. Czyli w skrócie po prostu coś takiego, że możecie sobie wykryć na kamerce swojej z laptopa czy tam jakiejś internetowej kolory. I możecie dzięki temu na przykład skanować, zrobić jakieś skanery kodów podobnych do QR albo nawet samych kodów QR. Zależy, jak to skalibrujecie. No dobrze, więc zacznijmy może od dodania rozszerzenia, które nam włącza kamerkę. Kamerka jest włączona, no ja mam tutaj takie białe, bo jest zakryta papierkiem akurat białym. No ale nie, to jest akurat nieważne. No i stworzymy sobie takiego sprite'a, który się nazywa detektor. Detektor. No chyba dobrze napisałem. Nie będę się upewnił. Zróbmy sobie taką kropkę, namalujmy. Ważne, żeby to było w wektorze, a nie w bitmapie, więc musi być taki ten, że guzik widoczny. Nie convert to vector, tylko convert to bitmap. Powinien być widoczny. Tak. I robimy takiej wielkości to, jakiej chcemy, żeby to nam jakby było dokładne. Czyli na przykład jeżeli chcemy, żeby była dokładność do jednego piksela, że sprawdza tylko kolor w jednym pikselu, no to wtedy robicie na jeden piksel wielkość. No ja to zrobiłem na taką wielkość, więc taką wielkość będzie sprawdzać. Bierzemy to i dajemy tutaj, żeby nam się automatycznie wyśrodkowało. Dobrze, teraz wykorzystamy pewne skrypty z innych twórców i będą one właśnie Zapomniałem słowa. A, wykrywać kolory. No. Oczywiście linki będą w opisie. Pierwszy to będzie taki, który konwertuje wartości RGB na HSV czy HSB. No i będzie nam to potrzebne po prostu dlatego, żeby móc, nie jest to obowiązkowe, ale się przyda, bo na przykład jeżeli chcecie, nie wiem, zrobić właśnie ten skaner kodów, to lepiej, żeby sprawdzać cały czas, łatwiej zrobić, żeby sprawdzało cały czas nam jasność, czy jest pole na kodzie białe, czy jest czarne, niż jak sprawdzać to na podstawie tych trzech kolorów, tak? Red, green, blue. No i oczywiście jeszcze sam detektor do kolorów w formie RGB. No dobra. No to wchodzimy sobie tutaj i bierzemy ten blok wtedy, w sensie definicję, oto, i sobie tu wpakowujemy do plecaka. No ja już mam. No i stąd też bierzemy. Mamy RGB tu HSB, też pakujemy do plecaka i patrzymy, jakie tu są właśnie bloki. No i te bloki, te inne funkcje też sobie pakujemy do plecaka. Na przykład tu jest te find max min, to szukamy find max min, jest tutaj i też pakujemy do plecaka, bo inaczej to nie będzie działać. Ten blok główny. No jak już to będziemy mieli, to wypakowujemy w naszym sprite detektor. Mamy detect RGB color i te wszystkie poboczne funkcje. I gdzieś tu powinno być find max min. To chyba? O, jest.
No to mamy te max min, RGB to HSB. No i detekcja tego. No i to przez przypadek wziąłem ten. Dobrze, sprawdzamy, czy się coś tu nie powtarza. Powtarza się bardzo, tutaj widzę RGB to H. Musiałem za dużo razy to wziąć. I jeszcze jedno gdzieś tutaj jest za dużo. RGB to H. No i teraz nic się nie powtarza. Schodzimy sobie tutaj na dół, gdzie jest czysto. Jeśli tak można powiedzieć, sobie zapiszę. No i teraz zrobimy coś takiego. Kiedy kliknięto, idź do... I tutaj sobie na przykład wybieramy pozycję początkową. No i właśnie na przykład jeżeli chcemy zrobić scanner, no to pozycja początkowa powinna być w lewym górnym rogu pola skanowania, czyli gdzieś tutaj pewnie mogłoby być. No i tutaj się automatycznie nam koordynaty ustawią. Scratch nam ustawił, więc tylko sobie to bierzemy. No i teraz jak widzicie idzie do tego cały czas miejsca samego. I teraz dajemy powtórz, na przykład właśnie 10 razy. Utwórz klon. Dajemy tutaj, żeby się przesunął w osi X o, nie wiem, ile to będzie? No, może być o 10. Żeby się przesunął w osi X o 10. O, już ten zrobiłem. No to o 20, bo jest za mało ten. O, widzicie, ładnie się tutaj nam zrobiła taka linia naszych klonów detektora.
No i teraz robimy coś takiego jeszcze. I tym razem zrobimy tutaj zmianę osi X, O, w sensie Y o minus 20. No i teraz nie działa, więc trzeba po prostu zduplikować to i dać tu. Oj, coś się pomyliłem. Trzeba zrobić, żeby tylko tutaj się zmieniło. Czyli zamiast całego go to tylko żeby ustawiło pozycję na osi X. No i robimy minus 117, tak jak jest tutaj. No i teraz powinno działać. O, proszę bardzo. Mamy tutaj ładną taką kratkę do wykrywania tych przykładowych kodów, o których mówiłem. No i teraz robimy skrypt wykrywania, czyli kiedy startuję jako klon i tworzymy nową listę, która będzie się nazywać właśnie na przykład detect, czy tam też detektor, jak tam chcecie. I w tej liście będą zapisywać się dane z tych detektorów, z tych czujników. No dobrze. <clears throat> Oj, nie zauważyłem tego. Trzeba zrobić ukryj jeszcze na koniec. I pokaż. Na początku. No, teraz jest ładnie.
To dajemy nasze funkcje detect RGB color. Od razu sobie tutaj zmienimy trochę tą funkcję, definicję. Zamiast ten zmiennej touching RGB zrobimy sobie, że będzie od razu konwertować nam na właśnie HSB. O. Proszę bardzo, i tą touching RGB możemy sobie usunąć. Jeszcze raz zapisujemy. I teraz dodajemy jeszcze jedną zmienną. Oj. Detect ID. No i to będzie. No i tutaj robimy. Zaznaczamy tą opcję, czyli że tylko dla tego sprite'a. No i ta zmienna będzie służyć jako po prostu identyfikator dla każdego klona, żeby można było zidentyfikować, który to który program, żeby mógł zidentyfikować. No więc robimy sobie detect ID to 0 i change detect ID by 1. Tak, czyli zmienię o 1. Dajemy to tutaj. I teraz każdy kolejny klon będzie miał ID o numerze o jeden większym od poprzedniego. Teraz robimy pętlę zawsze i jeżeli ID tego klona jest równe, i teraz znowu będzie nowa zmienna i to będzie licznik, czyli counter po angielsku. Jeżeli będzie równa counter, no i teraz robimy skrypt tego licznika, czyli tutaj, żeby nam zrobiło na 1 i Przepraszam. No, na 1 i tutaj, żeby zmieniało o 1. No i ma to powtórzyć. Jaka to była liczba razy? Policzę. A nie, dobra, nie trzeba, bo 10 razy 10 to 100. Liczę to oczywiście z tego, tak, bo tutaj tych klonów jest razem 100, więc 100 razy ma to powtórzyć. O, robimy coś takiego. No i teraz, jak już mamy ten counter, to dajemy kolejne, jeżeli w środku. No i właśnie, jeżeli chodzi o ten przykład skanera kodów, to w tym przypadku dajemy coś takiego. Tak, czy jest mniejszy, czy wartość jest mniejsza i dajemy tutaj brightness, czyli jasność. No i jeżeli jasność jest mniejsza na przykład od 0,2 i tutaj możecie sobie właśnie zmieniać czułość, że jeżeli chcecie na przykład, żeby wykrywało szary, no to sobie robicie, że jeżeli jest mniejsza od 0,5. Czyli szary i do ciemniejszych. No jeżeli chcecie na przykład, żeby wykrywało biały, chociaż to bez sensu trochę, ale no to po prostu robicie na odwrót. Dobra. No i teraz dokładnie dajemy coś takiego tutaj i coś takiego tutaj. Tak, czyli zastąp element z listy detektor i element counter to ma być z, i wtedy na przykład możemy zrobić, że będzie true, jeżeli będzie właśnie czarny, czyli jasność będzie mniejsza niż 0,2 i false, jeżeli będzie jaśniejsze. No i dajemy jeszcze taki mały skrypt, o którym zapomniałem oczywiście wcześniej. No ale wszystko robię z pamięci, więc to jest trudno. Niestety.
Robimy coś takiego, też razy 100 i add null. Null to oznacza po prostu w programowaniu, że no nic. Że nie jest to ani 0, ani 1, ani A, ani B. Po prostu puste pole. No. Więc utworzymy sobie na początku właśnie tutaj 100 takich pustych pól w tej liście detektor, a później będziemy tylko zamieniać to. No i oczywiście jeszcze tutaj, żeby nam na początku usuwało wszystko z detektora i później dopiero ten, żeby nie było, że za drugim razem będzie 200 zamiast 100 na przykład. No dobrze, teraz powinno już wszystko działać. Dobra, to jeszcze taki mały edit, bo zorientowałem się dopiero już później po nagraniu tego, że ten skrypt, który wam pokazałem, nie będzie do końca działać, więc no po pierwsze musicie sobie dodać o to, czyli żeby włączyć wideo i musicie jeszcze pozamieniać zmienną R, G, B, brightness i counter. No i wtedy zrobić to w taki sposób, że po prostu robicie, nie wiem, na przykład B, tylko z małej, a nie z dużej, tak jak tutaj jest. I zaznaczacie, że tylko dla tego sprite'a, lokalny, tak? I wtedy to jak sobie to zrobicie, to zamieniacie tutaj na przykład jak tu było B, no to zamieniacie na to dobrą B, lokalną. I później usuwacie tą starą i tak wszystkie zmienne. No to do zobaczenia w kolejnym poradniku ze Scratcha. Cześć!